Chester Bennington dosłownie żądał usunięcia utworu In the End z płyty, zanim stał się on hymnem całego pokolenia. Wokalista był tak zdeterminowany, że postawił ultimatum: nagram to, ale przysięgam, że nigdy nie wykonam tego utworu na żywo. Dlaczego? Dla niego ta piosenka była zdradą, zbyt popowa, miała zniszczyć wizerunek zespołu jako twardej, metalowej formacji. Jednak Chester nie zdawał sobie sprawy z jednego. W chwili, gdy toczył spory w studiu, losy Linkin Park wisiały na włosku. Wytwórnia Warner Bros. Była o krok od zerwania kontraktu i odcięcia funduszy. Tego samego wieczoru Mike Shinoda zamknął się w studiu, mając do dyspozycji jedynie kilka godzin, sampler Akai i jedną szansę, by stworzyć singiel, który uratuje ich karierę. Gdyby wtedy posłuchali Chestera i usunęli In the End, Linkin Park, jakie znamy, prawdopodobnie nigdy by nie powstał. Zanim jednak doszło do tej decydującej kłótni, musimy cofnąć się do roku 1996. Założycielami zespołu byli Mike Shinoda oraz gitarzysta Brad Delson. Pierwszym wokalistą grupy był Mark Wakefield. Zespół nagrał taśmę demo, którą wysłano do większości dużych wytwórni w Stanach Zjednoczonych. Jednak każda z nich odrzuciła materiał. Po nieudanym występie w klubie Whiskey A Go Go w Los Angeles, gdzie obecni byli przedstawiciele branży muzycznej, Wakefield zrezygnował z dalszej współpracy. Shinoda i Delson zostali z materiałem muzycznym, lecz bez wokalisty, co było dla nich ogromnym problemem. W marcu 1999 roku Jeff Blue, wiceprezes Zomba Music, przekazał taśmę zespołu Chesterowi Benningtonowi. Bennington, który w tamtym czasie pracował w firmie zajmującej się usługami cyfrowymi, otrzymał przesyłkę z instrumentalnymi utworami w dniu swoich 23 urodzin. Opuścił własne przyjęcie urodzinowe, udał się do lokalnego studia i nagrał partie wokalne. Te nagrania przesłał Jeffowi Blue przez telefon jeszcze tego samego wieczoru. Następnego dnia poleciał do Los Angeles na oficjalne przesłuchanie. Po dołączeniu Benningtona w maju 1999 roku zespół zmienił nazwę na Hybrid Theory. Jeff Blue, który przeszedł do Warner Bros., doprowadził do podpisania kontraktu płytowego.
Jednak zarząd wytwórni pozostawał sceptyczny co do kierunku, w którym zmierzał zespół. Podczas sesji nagraniowych jeden z producentów wykonawczych spotkał się z Benningtonem na osobności i zaproponował mu, aby przejął pełną kontrolę nad wokalem, eliminując Mike'a Shinodę. Wytwórnia chciała stworzyć tradycyjny zespół rockowy, eliminując elementy hip-hopu. Bennington odmówił, stając w obronie wizji artystycznej Shinody i całego zespołu. Tymczasem, aby utrzymać zainteresowanie fanów, zespół wydał własnym sumptem EPkę Hybrid Theory, zaledwie w nakładzie 1000 egzemplarzy. Dystrybucją zajmował się stworzony przez nich Street Team, grupa wolontariuszy promujących muzykę w internecie i na koncertach innych zespołów. Sprzedaż odbywała się bezpośrednio z rąk członków zespołu oraz drogą pocztową. Jednak kolejnym problemem okazały się kwestie prawne dotyczące nazwy zespołu. Zespół otrzymał pismo od prawników Warner Bros., które mogło zakończyć ich karierę jeszcze przed jej startem. Postawiono sprawę jasno: albo zmienią nazwę, albo płyta nigdy się nie ukaże. Powód? Hybrid było już zastrzeżone przez inny zespół muzyczny. Wśród rozważanych nazw pojawiły się opcje takie jak Player czy Platinum Lotus Foundation. Ostatecznie Chester zaproponował Lincoln Park, nawiązując do parku w Santa Monica, obok którego przejeżdżał w drodze do studia. Okazało się jednak, że domena internetowa lincolnpark.com była już zajęta i zbyt droga do wykupienia dla początkującego zespołu. Zmieniono więc pisownię na Linkin Park, co pozwoliło na rejestrację strony internetowej za kilkanaście dolarów. Mimo podpisania kontraktu i ustalenia nazwy, zespół wciąż nie posiadał utworu, który wytwórnia uznałaby za singiel promujący ich debiutancki album. Presja ze strony Warner Bros. Rosła z każdym tygodniem. Jeff Blue przekazał informację, że bez chwytliwego utworu budżet na promocję zostanie drastycznie obcięty. Zespół wszedł do studia z poczuciem, że ich kariera może zakończyć się jeszcze przed wydaniem pierwszej płyty. Nikt nie spodziewał się, że ten krytyczny moment doprowadzi do powstania hymnu pokolenia, który zmieni historię muzyki rockowej. Proces powstawania kluczowego utworu rozpoczął się w małym wynajętym pokoju w NRG Recording Studios. Mike Shinoda zamknął się w pomieszczeniu pozbawionym okien, decydując się na całonocną sesję nagraniową. Był to moment, w którym presja ze strony wytwórni osiągnęła punkt kulminacyjny.
Shinoda korzystał z samplera Akai MPC 2000, na którym zapętlił prostą sekwencję fortepianową. Jego cel był jasny: stworzyć ogniwo łączące najbardziej agresywne utwory na płycie z tymi melodyjnymi. Przez całą noc zapisywał pomysły na kolejnych kartkach papieru, szukając struktury, która udźwignie ten kontrast. Nad ranem szkielet kompozycji był gotowy. Gdy następnego dnia zaprezentował demo, w studiu doszło do konfrontacji. Chester Bennington zareagował alergicznie. Nie tylko odrzucił utwór, ale wręcz zażądał jego usunięcia, twierdząc, że brzmienie jest zbyt popowe i zniszczy ich wizerunek w świecie metalu. Chester wolał skupić się na ciężkich riffach jak w Paper Cut. Paradoksalnie, to właśnie ten konflikt uruchomił bezprecedensową współpracę reszty grupy. Zespół zaczął rozkładać utwór na czynniki pierwsze. Brad Delson dopisał linię gitary w zwrotkach, a Shinoda zajął się basem. Kluczowy moment nastąpił też przed ostatecznym nagraniem. Zespół podjął ryzykowną decyzję całkowitego usunięcia pierwotnego rytmu perkusji stworzonego przez Shinodę. Zwrócili się do Roba Burdona z zespołu Linkin Park z prośbą o skomponowanie nowej partii od zera. To, co stworzył Burdon, nadało utworowi ostateczny, hipnotyczny puls. Bennington został przegłosowany. Choć nadal uważał piosenkę za błąd, zgodził się wejść do kabiny wokalnej. To, co stało się chwilę później, zadecydowało o losach zespołu na kolejne dwie dekady. Decyzja o losach piosenki nie należała wyłącznie do muzyków. Producent Don Gilmore, który nadzorował sesję, dostrzegł potencjał komercyjny w melodii stworzonej przez Shinodę. Gilmore naciskał na zespół, aby dopracowali ten utwór. Zespół stanął przed wyborem. Albo posłuchają wokalisty i odrzucą utwór, albo zaryzykują konflikt, by ratować płytę. Przeprowadzono głosowanie. Bennington przegrał. Zgodził się nagrać wokal, ale rzucił ultimatum. Utwór trafi na płytę, ale on nigdy nie wykona go na żywo. Ta jedna decyzja podjęta wbrew woli lidera uratowała ich karierę, zanim ta na dobre się zaczęła. Była to deklaracja, z której w przyszłości musiał się wycofać pod wpływem reakcji publiczności. Tekst utworu, choć napisany głównie przez Shinodę, stał się odzwierciedleniem biografii Benningtona. Frazy o bezsilności i braku wpływu na rzeczywistość korespondowały z faktami z życia wokalisty.
To nie były tylko puste słowa. Za każdym wersem krył się realny ból. Bennington śpiewał o cierpieniach, które doświadczał przez 6 lat jako dziecko, o samotności po rozwodzie rodziców i o walce z demonami, które zniszczyły mu młodość. Kiedy pracował w Burger Kingu, nie miał nawet na bilet autobusowy. I tried so hard and got so far nie było metaforą. Było to dosłowne podsumowanie lat porażek i desperackiej próby ucieczki od własnej przeszłości. Fraza „Stałem się tak mocno i doszedłem tak daleko, ale na końcu to nie ma nawet znaczenia” nie pasowała do wizerunku kogoś, kto właśnie podpisał kontrakt i stał u progu sławy. Była raczej rozpaczliwym wołaniem o pomoc człowieka, który nie widział już wyjścia. Album Hybrid Theory miał swoją premierę 24 października 2000 roku. Start był skromny. 50 tysięcy sprzedanych płyt w pierwszym tygodniu i 16. miejsce na liście Billboard. W tamtych czasach giganci sprzedawali miliony w jeden dzień. Jednak Hybrid Theory nie potrzebowało eksplozji na starcie. Płyta zyskiwała słuchaczy powoli, tydzień po tygodniu, budując bazę fanów, która miała z nimi zostać na lata. Stacje radiowe początkowo grały single One Step Closer, ale to In the End, wydany później jako czwarty singiel, zmienił dynamikę sprzedaży. Rosnąca popularność zespołu przyniosła skutki, których nikt w wytwórni Warner Bros. Nie przewidział w biznesplanach. Muzyka Linkin Park oparta na gniewie i frustracji trafiła na podatny grunt wśród amerykańskiej młodzieży. Utwory zaczęły być analizowane nie tylko przez krytyków muzycznych, ale także przez psychologów i socjologów. Sukces komercyjny, który uratował kontrakt zespołu, wkrótce miał zostać powiązany z aktami przemocy, tworząc wokół grupy atmosferę skandalu. Zespół, który jeszcze rok wcześniej walczył o przetrwanie, stał się mimowolnym symbolem nastoletniego buntu. Sukces był oszałamiający, ale każdy sukces ma swoją cenę. A w przypadku Linkin Park rachunek został wystawiony szybciej, niż się spodziewali. Chester Bennington miał ją zapłacić najwyższą cenę. Cienie przeszłości, zamiast zniknąć w blasku reflektorów, wydłużyły się jeszcze bardziej.
Nikt z nich nie przypuszczał jednak, że tekst napisany w samotności stanie się wkrótce dowodem w sprawie o morderstwo. Ten mroczny scenariusz spełnił się niemal natychmiast. 5 marca 2001 roku, zaledwie kilka miesięcy po premierze płyty, w Santa Ana w Kalifornii doszło do tragicznych wydarzeń, które na zawsze połączyły zespół z aktami przemocy. 15-letni Charles Andrew Williams wszedł na teren szkoły średniej Santana High School. Był uzbrojony w rewolwer kalibru .22, który ukradł z szafki swojego ojca. W szkolnej łazience oraz na dziedzińcu oddał serię strzałów do uczniów i pracowników placówki. Zabił dwie osoby, 14-letniego Briana Zukora i 17-letniego Randy'ego Gordona. 13 innych osób zostało rannych. Williams został zatrzymany przez policję w łazience w momencie, gdy próbował przeładować broń, aby kontynuować atak. Podczas przeszukiwania rzeczy osobistych sprawcy śledczy znaleźli odręczną notatkę. Jej treść wywołała burzę w mediach. Williams nie napisał w niej o swoich motywach ani planach. Zacytował bezpośrednio słowa refrenu In the End. Starałem się tak mocno i doszedłem tak daleko, ale na końcu to nie ma nawet znaczenia. Media natychmiast podchwyciły ten wątek, szukając winnych w popkulturze. Linkin Park stał się celem ataku. Oskarżano ich o promowanie nihilizmu i dostarczanie ścieżki dźwiękowej do aktów przemocy. Sugestia była jasna. Depresyjne teksty miały popchnąć nastolatka do ostatecznego rozwiązania. Zamiast analizować dostęp do broni czy stan psychiczny sprawcy, opinia publiczna skupiła się na muzyce. Zespół, znajdujący się wówczas w intensywnej trasie koncertowej, musiał zmierzyć się z kryzysem wizerunkowym o skali, na którą nie byli przygotowani. Reakcja muzyków na doniesienia z Kalifornii była szybka i stanowcza. Wydali oficjalne oświadczenie dla prasy, w którym wyrazili głęboki żal i odcięli się od interpretacji ich twórczości jako zachęty do przemocy. W komunikacie napisali: jak wszyscy inni, jesteśmy niezwykle zasmuceni tymi wydarzeniami i nasze serca są z rodzinami i przyjaciółmi ofiar. Mimo negatywnej prasy i kontrowersji etycznych, popularność utworu nie zmalała. Wręcz przeciwnie, singiel In the End osiągnął szczyt swojej popularności, docierając do drugiego miejsca na prestiżowej liście Billboard Hot 100. Był to najwyższy wynik w historii zespołu.
Na szczyt nie pozwoliła im wejść jedynie piosenka Ain't It Funny Jennifer Lopez, która okupowała pierwsze miejsce. Utwór stał się najczęściej graną piosenką w amerykańskich stacjach radiowych w 2001 roku. Ten rok był dla członków grupy okresem fizycznego wycieńczenia. Zagrali łącznie 324 koncerty w ciągu 12 miesięcy, co daje średnią prawie jednego występu dziennie, nie licząc dni na podróże. Taki harmonogram zniszczył zdrowie Chestera Benningtona. Podczas trasy Ozzfest latem 2001 roku w hotelu w Massachusetts życie wokalisty nagle zawisło na włosku. Dostał wysokiej gorączki i potężnego obrzęku. Przyczyną nie były narkotyki ani alkohol, lecz coś znacznie mniejszego. Został ukąszony przez jadowitego pająka pustelnika brunatnego. Mimo zagrożenia życia, trasa nie została przerwana. Bennington występował, będąc pod opieką lekarzy. Miał też poważne problemy z żołądkiem i przepuklinę. Podczas śpiewania kwas cofał się do gardła. Często wymiotował po koncertach. Autobus koncertowy, który stał się ich domem, był miejscem narastających problemów z używkami. Kontrast był wyraźny. Tysiące fanów skandujących ich imiona na zewnątrz, a w środku klaustrofobiczna pułapka. Mike Shinoda przyznawał później, że alkohol stał się stałym elementem dnia codziennego. Dla Chestera, który miał za sobą historię uzależnień od twardych narkotyków, była to równia pochyła. W tamtym okresie wokalista wypijał ogromne ilości alkoholu, aby poradzić sobie z bólem fizycznym i stresem. Mimo to zespół pracował nad nowymi projektami. Wzięli udział w nagraniu utworu It's Going Down z grupą DJ-ską The Executioners oraz zespołem Static X. In the End zdefiniowało ich karierę w sposób absolutny. Utwór otworzył im drzwi do sławy, ale jednocześnie zamknął ich w szufladzie zespołu dla smutnych nastolatków. Kolejne lata miały być nieustanną próbą ucieczki od tego brzmienia i walką z własnymi demonami, które w blasku fleszy stawały się coraz silniejsze. Mimo tej walki machina sukcesu nie zwalniała.
W marcu 2003 roku ukazał się drugi album studyjny Meteora. Płyta zadebiutowała na pierwszym miejscu listy Billboard i single takie jak Numb oraz Faint zdominowały światowe stacje radiowe. W 2005 roku debiutancki album Hybrid Theory uzyskał status diamentowej płyty w USA, przekraczając próg 10 milionów sprzedanych egzemplarzy. Wcześniej, w 2004 roku, zespół podjął współpracę z raperem Jay-Z. Ich wspólny utwór Numb Encore zdobył nagrodę Grammy. Równolegle życie prywatne wokalisty ulegało degradacji. W 2005 roku Bennington sfinalizował rozwód z pierwszą żoną, Samanthą Murray. W maju 2007 roku wydano album Minutes to Midnight, wyprodukowany przez Ricka Rubina. Zespół porzucił nu metal na rzecz alternatywnego rocka. Płyta sprzedała się dobrze, ale drastyczna zmiana stylu podzieliła fanów. Fizyczne koszty tras koncertowych narastały. W październiku 2007 roku podczas koncertu w Melbourne Bennington złamał nadgarstek, wykonując skok z podestu. Dokończył występ z poważnym urazem, po czym trafił na stół operacyjny. Problemy zdrowotne stały się normą. Od poważnych infekcji wirusowych po skomplikowaną operację ramienia w 2011 roku. Zespół kontynuował eksperymenty muzyczne. Płyty A Thousand Suns 2010 i Living Things 2012 debiutowały na szczytach list, mimo mieszanych recenzji. Chester szukał artystycznego spełnienia także poza macierzystą formacją, nagrywając z Dead by Sunrise czy Stone Temple Pilots. Próba powrotu do ciężkiego grania na albumie The Hunting Party w 2014 roku zderzyła się jednak z nowymi realiami rynku muzycznego. W styczniu 2015 roku kolejne złamanie, tym razem kostki, zmusiło zespół do odwołania trasy koncertowej. Ostateczny kryzys wizerunkowy i psychiczny nadszedł w 2017 roku wraz z premierą One More Light. Tytułowy utwór oraz singiel Heavy zaprezentowały brzmienie czysto popowe. Fani zaatakowali zespół w internecie, oskarżając Benningtona o zdradę ideałów dla zysku. Wokalista reagował emocjonalnie, wdając się w wulgarne dyskusje na Twitterze. Twierdził w wywiadach, że da w mordę każdemu, kto zarzuci mu komercyjną kalkulację.
Mimo kontrowersji, dorobek zespołu był imponujący. Dwie nagrody Grammy, miliony sprzedanych płyt i rekordy Guinnessa. Te sukcesy nie zatrzymały jednak postępującej depresji lidera. 20 lipca 2017 roku, w dniu urodzin swojego bliskiego przyjaciela Chrisa Cornella, który popełnił samobójstwo 2 miesiące wcześniej, Chester Bennington odebrał sobie życie w swojej rezydencji w Palos Verdes Estates. Dla wielu fanów In the End pozostaje najlepszym utworem Linkin Park, ale gdyby go nie było, co wskoczyłoby na pierwsze miejsce? Jestem niesamowicie ciekawy, co wybierzecie. Dajcie znać w komentarzach. A jeśli chcecie więcej o historii zespołu, zapraszam do dedykowanego odcinka. Kliknijcie w link na ekranie, aby poznać tę historię. Do zobaczenia wkrótce.